Żeby zostać pilotem samolotu ultralekkiego, trzeba mieć przede wszystkim zapał, determinację i znaleźć szkołę lotniczą, w której można ukończyć kurs i uzyskać świadectwo kwalifikacji. To trwa od kilku miesięcy do roku. Kończy się egzaminem, który zdajemy zarówno teoretyczny, jak i praktyczny.
Cały cykl szkolenia, kwalifikacje w lotnictwie zarówno ultralekkim, czyli takim naszym małym lotnictwie, jak i w General Aviation, to jest ciąg kolejnych uprawnień, kolejnych trudniejszych zadań. Także co trzeba zrobić? Trzeba chcieć, to jest najważniejsze.
No nie jest to łatwa rzecz, nie bez powodu szkolenie dla pilota trwa wiele miesięcy, trzeba wylatać wiele godzin i podobnie jak z jeżdżeniem samochodem, to, że się uzyska licencję, to jeszcze wcale nie znaczy, że się jest dobrym pilotem, tak jak w przypadku prawa jazdy dobrym kierowcą. Potrzeba wprawy, my to nazywamy, trzeba nabić rękę, żeby być dobrym pilotem.
Klasa ultralekka jest tak naprawdę klasą ograniczoną masowo. Konstrukcyjnie jest to samolot, który jest dokładnie taki sam jak samoloty klasy General Aviation. Główne elementy, z jakich składa się samolot. Pierwszy to jest płatowiec. W skład płatowca wchodzą wszystkie elementy oprócz zespołu napędowego, czyli silnika, wyposażenia, awioniki. Samoloty klasy ultralekkiej są budowane z ograniczeniami. Tak naprawdę najważniejsze w lotnictwie jest prędkość minimalna, czyli prędkość, z jaką może poruszać się samolot bez efektu utraty siły nośnej. Osiągi samolotów klasy ultralekkiej są uzależnione od konstrukcji samolotu, jak i również od producenta, od wielu aspektów. Minimalna prędkość samolotu, z jaką może się poruszać samolot klasy ultralekkiej, to 65 km na godzinę, a maksymalna dla nowych konstrukcji w chwili obecnej przekracza 300 km na godzinę.
Te samoloty są całkowicie wystarczające do podróży, nawet nad morze. Jak ktoś ma fantazję, czas przelotu nad morze to jest maksymalnie 2,5 godziny. Można lądować w Międzyzdrojach, wykąpać się <laughs> i wrócić sobie po obiedzie do domu.
To już jest tylko kwestia czasu, możliwości przelotowych i możliwości samego samolotu.
Bezpieczeństwo w lotnictwie, w takim naszym małym lotnictwie, jest dla nas bardzo ważne, ponieważ wszyscy mamy rodziny, wszyscy mamy dla kogo wracać do domu, dlatego najważniejszym aspektem jest czuć respekt dla swoich umiejętności i respekt dla pogody. To są dwa najważniejsze aspekty. No i oczywiście stan techniczny samolotu. Każdy statek powietrzny, a do takiego należą samoloty, przed odbyciem pierwszego lotu w danym dniu lub danej godzinie musi przejść przegląd, czyli pilot odpowiada za stan techniczny samolotu, przegląd, w którym sprawdzamy poszczególne elementy, wykonujemy tak potocznie nazywaną checklistę.
Nie latamy podczas opadów deszczu, bo jak widać nie mamy na szybach wycieraczek, podobnie ze śniegiem. W przypadku wiatru dla nas najbardziej niekorzystnym jest wiatr boczny towarzyszący przy starcie i lądowaniu. Oczywiście też nie latamy przy złej widoczności. Generalnie wszyscy mamy dopuszczenia do latania przy pełnej widoczności. Tak samo jak nie latamy w chmurach, ani no, rzadko kiedy nad chmurami, może nie nigdy, ale rzadko kiedy. Jedynym tak naprawdę środkiem bezpieczeństwa w samolotach typu ultralekkiego są systemy ratunkowe, rakietowe systemy ratunkowe. Natomiast jeżeli samoloty nie są wyposażone w te systemy, no to pilot się ratuje poprzez lot szybowcowy, czyli bez użycia silników, jeśli nastąpiła awaria silnika, szybuje i ląduje w przygodnym terenie, no z zachowaniem pewnych zasad. My to w czasie szkolenia jest to no, dosyć wałkowane i ćwiczone, no bo życie jest tylko jedno, jak my to mówimy, tutaj świateł awaryjnych i trójkąta nie ma, który można wystawić na poboczu, prawda? Generalnie my poruszamy się w wolnej strefie przestrzeni zwanej G, natomiast zdarza się, że przelatujemy przez strefy kontrolowane. Wówczas musimy uzyskiwać zgodę kontrolerów ruchu lub zgodę gospodarzy tej przestrzeni, którzy na przykład czasowo wyłączają z dostępności. Nawiązujemy łączność z informacją Poznań, to jest też taki nasz operator, któremu zgłaszamy cel naszej podróży, skąd wylatujemy, podajemy parametry lotu i jesteśmy obserwowani na radarze. Oprócz tego korzystamy z urządzeń pokładowych zwanych transponderami, które w sposób ciągły nadają specyficzny, przypisany do danego statku powietrznego sygnał. Dzięki temu jesteśmy rozpoznawalni, a operator informacji Poznań już dba o to, żeby nie doszło do kolizji w powietrzu. Ale podstawową zasadą jest stara zasada pilotów: patrz i unikaj. Także my cały czas skanujemy przestrzeń wokół nas, żeby nie dopuścić do spotkania już nawet nie tylko z samolotami, ale również na przykład ze stadami ptaków. Nie ukrywam, że dzisiaj mało kto nawiguje przy użyciu map, kątomierzy i busoli. Dzisiaj korzystamy z GPS-u, który jest nam pomocny. Na ogół te systemy na pokładzie samolotów przy jakichś dłuższych trasach dublujemy, żeby nie było niespodzianek, co wcale nas nie zwalnia z obowiązku zapoznania się z trasą, jakimiś warunkami ograniczającymi przelot, więc zawsze mamy również ze sobą mapę, wyznaczoną trasę, punkty odniesienia, do których zdążamy, a GPS jest tylko narzędziem pomocniczym. To jednak jest odwieczne marzenie człowieka latać. Natomiast nie ukrywam, że jest dosyć kosztowny. Zarówno szkolenie, jak później już utrzymanie czy zakup sprzętu latającego to są dosyć spore wydatki. Jednak gdy już się ma ten sprzęt, to utrzymanie tego statku powietrznego i samo latanie nie jest wydatkiem większym niż jazda motocyklem dla przyjemności. Jest to porównywalne.